Oto druga gra Sinnera z magicznym jądrem, tym razem na Andromedzie. To mapa duża, preferująca raczej makro rozgrywkę. No i widzieliśmy tutaj w Protoss vs Zerg naprawdę dużo, dużo, dużo otwarć ze strony Protossa zmierzających ku graniu Reaverów i Corsairów bądź Dark Templarów. Zresztą chyba nawet Driven przeciwko Mondragonowi jakoś tak grał nawet Corsairami tutaj, znaczy karierami, więc możliwości jest naprawdę sporo. Po raz kolejny bardzo szybki pull ze strony Magicznego Jądra, to jest cheese for pull ze strony Magicznego Jądra. No, mam wrażenie, że Sinner nie jest na to kompletnie przygotowany i jeśli nie wyskautuje tego naprawdę w jakimś ultra szybkim tempie, to Magiczne Jądro zwyczajnie go zje w tej grze. No, przyznam, że po części można byłoby się chyba spodziewać czegoś takiego, no bo raz na jakiś czas wypada zacheese'ować, no a dlaczegoż by tego nie zrobić w przypadku gry, kiedy, chociaż nie, to jest gra o być albo nie być magicznego jądra, to znaczy chodzi o przejście do winner bądź loser bracket, no ale to jest na pewno dobry moment na tego typu. I niestety Sinner skautuje w złym kierunku, więc tutaj magiczne jądro posiada zdecydowanie przewagę, tym bardziej, że gracze startują naprzeciwko siebie, to znaczy po przeciwnych stronach mapy, więc absolutnie, absolutnie korzystna sytuacja dla magicznego jądra, pomimo tego, że będzie musiał troszkę, troszkę tymi zerglingami przebiec, to zdecydowanie stawia go to w komfortowej sytuacji po tej pierwszej przegranej grze na Blue Storm. No i zmierzają pierwsze zerglingi. Niestety, niestety Sinner nie będzie w stanie ich odeprzeć. Dopiero teraz najprawdopodobniej zobaczył, co się święci, ale jest już na to za późno, za późno, żeby zareagować. Jedyny problem w tym, że Magiczny nie odkrył pozycji Sinnera. No, to jeszcze dawałoby pewne szanse, gdyby ten Forge był odrobinę wcześniej lub gdyby Sinner zagrywał coś stacjonarnego, no ale w przypadku Fast Expa, tak jak widzimy teraz, musi cofnąć swoje proby i nimi dopiero bronić się przed atakami zerglingów. Obawiam się, że nie zdążą się te kanony stworzyć na czas.
I przez to niestety Sinner będzie w trudnej sytuacji, właściwie niemożliwej już do opanowania, co zresztą nie byłoby wcale takie dziwne. Przydałoby się, żeby, kurczę, źle również zablokowana rampa, tak więc zupełnie nieprzydatne kanony w tym momencie, a sporo zerglingów panoszących się w mainie Sinnera, no to jest już właściwie dla niego koniec w tej grze, także będziemy mieli 1-1 i przejdziemy do trzeciej decydującej gry, która zaważy na losach każdego z graczy. No gdyby Sinner zrobił tu coś inaczej, miałby jeszcze szansę, no naprawdę Magiczne Jądro tutaj bardzo się postarał.